Jakiś czas temu w naszym programie mieliście okazję oglądać głównie Volkswageny i głównie z lat 80., z lat 90. No, dzisiaj mamy dla Was także porcję Volkswagenów, nieco starszych, Volkswagenów z lat 70., ale też jeszcze trochę z bardziej zamierzchłych czasów. Ale no, Volkswagenach dzisiaj będzie trochę mowy, ale będzie też o tym, dlaczego wybraliście też takie samochody do jazdy na co dzień. I skąd w ogóle taka zajawka na starą motoryzację?
Znaczy wszystko, myślę, ma swoje korzenie w dzieciństwie, gdzie spędzaliśmy dużo czasu na wsi u dziadków, którzy no, wiele części musieli dorabiać, wielu rzeczy nie można było kupić. No i takie zamiłowanie do majsterkowania przełożyło się na to, że szukaliśmy aut, które można odrestaurować w niezbyt wysokim budżecie, które są przystępne praktycznie dla każdego. No, Volkswagen, wiadomo, z uwagi na to, ile na świecie zostało wyprodukowanych garbusów, nie ma problemu z dostępnością części. Jest w samej Polsce są 3-4 sklepy garbusowe, gdzie można tak naprawdę kupić wszelkiego rodzaju repliki, wszystko, co jest potrzebne do odrestaurowania. Są to też na tyle proste modele, że posiadając podstawową wiedzę mechaniczną, można we własnym zakresie, w przydomowym garażu tak naprawdę wymienić wszystkie podzespoły, rozebrać auto na części i złożyć je ponownie. Naszą uwagę w tych autach zwracał też design, czyli no nietypowy wygląd, tak? Nie da się ukryć, że garbus czy tak zwany ogórek wyróżnia się na tle innych aut i to też było taką przyczyną, że się tym zainteresowaliśmy.
No, takie samochody trzeba kochać, trzeba świadomie wybierać, no bo to jest często trudna miłość, dlatego że one mają swoje lata, mają swoje wady, swoje usterki, ale ty powiedziałaś takie słowo klucz, które chyba też dzisiaj w naszym programie powinno wybrzmieć: garaż. Garaż to jest takie miejsce, gdzie wielu z naszych widzów no, marzy o tym, żeby mieć właśnie garaż taki jak wy, bo to w tym garażu te samochody, można powiedzieć, no, odzyskiwały swój blask. To w tym garażu, no, ten, który stoi za nami, praktycznie chyba od zera powstawał. Co było pierwsze? Garbus, garaż, czy to wszystko szło jednotorowo?
Najpierw oczywiście zakupiliśmy auta. Mieliśmy inny dom, gdzie nie było właśnie warunków, żeby rozebrać takie auto, żeby przeprowadzić niezbędne prace, więc przeprowadziliśmy się dwie ulice dalej, tak naprawdę ze względu właśnie na to, że tutaj mogliśmy postawić taki, a nie inny garaż. Daje to o tyle satysfakcję, że na przykład wracając z pracy, gdzie miałeś trudny dzień, ciężkich klientów, po prostu zamykasz się w garażu, odpalasz szlifierkę, migomat i nic innego się nie liczy.
No garbus, on z tego co ja pamiętam, bo już trochę kojarzę ten projekt od kilku lat, Na swoją kolejkę czekał. I to był ten czas, kiedy ty wymyślałaś sobie, że on będzie miał takie felgi, będzie miał takie malowanie. Nie wiem, śledziłaś też filmy, bo budujecie te samochody razem, tak? To jest tak, że już dużo umiecie, czy jeszcze cały czas się uczycie poszczególnych rzeczy i właśnie to, że tworzycie je na miejscu, pozwala wam no nie tylko jakby wkładać serce w te samochody, ale też zdobywać wiedzę na temat tego, jak je pielęgnować, jak je odbudowywać.
To znaczy o warstwę mechaniczną się w ogóle nie przejmuję, ponieważ mój mąż zna te samochody, zna praktycznie każdą śrubkę w tych autach, niezależnie od rocznika, czy jest to rocznik z lat 60., 70. Natomiast, tak jak wspomniałeś, było wiele pomysłów, jak miało wyglądać to auto, ponieważ zakupiłam je w 2016 roku w wersji oryginalnej ze Szwecji, było beżowe, miało bortową tapicerkę. Natomiast z uwagi na to, że też działam w Muzeum Wojskowym, chciałam go właśnie przerobić, wersja pierwotna miał być zrobiony na styl militarny. Natomiast z uwagi na to, że no nie było czasu, żeby się tym zająć, auto stało, więc ten projekt ewoluował. Później oczywiście miało być auto w czerni, natomiast jak zaczęłam pracę w zeszłym roku nad tym samochodem, zdzierając stary lakier, zauroczyła mnie surowa blacha. I szukałam sposobu, jak ją zabezpieczyć. Nie ukrywam, że bardzo mi pomogły tutaj lokalne firmy, które spotykając się z tak dość nietypowym projektem, bardzo chętnie przygotowały próbki lakierów i innych środków, żeby zabezpieczyć to nadwozie.
No właśnie, to lakier jak był zdzierany? Bo wydaje się naturalnym, że bierzemy maszynę do piaskowania, sodowania czy usuwania lakieru na przykład suchym lodem, no ale to jest takie oczyszczanie, powiedzmy, no bardzo profesjonalne. Tymczasem, z tego co ja kojarzę, to jakby zdzieranie tych starych warstw lakieru to też się odbywało chyba tutaj.
To znaczy tak, jeżeli auto miałoby mieć tradycyjny lakier, czyli gdzie kładziemy podkład, lakierujemy to kilkoma warstwami, nie ma problemu, oddałabym całe auto do piaskowania, mniej roboty, płacisz, przyjeżdża gotowe praktycznie do wykonywania dalszych prac. Natomiast z uwagi na to, że chciałam zostawić zwykłą blachę, nie mogło auto być całe wypiaskowane, ponieważ byłoby bardzo dużo mikrodziurek. Nie wyglądałoby to dobrze, więc auto zostało oczywiście oddane do piaskowania, ale wypiaskowaliśmy tylko elementy twarde, elementy, które wymagały uzupełnienia ubytków blachy, które były zardzewiałe, natomiast cała powłoka, maska, dach, boki, osobiście zdzierałam to szlifierką, papierem ściernym, różnymi remowerami, także też fajna przygoda, bo dzięki temu miałam okazję przetestować różne narzędzia i wypracować sobie najskuteczniejszy sposób.
Ale to też jest coś takiego, że odkrywasz te stare warstwy i nagle się okazuje, że no nie wiem jak było w tym przypadku, ale na przykład, że aha, kiedyś był taki, a wcześniej był taki, że ktoś już coś robił.
To jest też takie trochę badanie historii tego samochodu, bo no to są auta, jak się mówi, z duszą, z historią, no mają już swoje lata na karku. Faktycznie tak było, że jakieś takie ślady przeszłości na nim znalazłaś?
To znaczy tutaj miałam szczęście o tyle, że faktycznie on był w oryginalnym malowaniu, więc miałam do zdarcia lakier, który było widać i podkład, który był fabryczny, więc też nie było to proste, ponieważ się trzymał za wszelką cenę, nie chciało to zejść. Natomiast w tym egzemplarzu akurat jedyne, gdzie było widać ślady poprzednich właścicieli, to były drzwi, gdzie było troszeczkę szpachlu. Na szczęście na tyle mogliśmy usunąć szpachel zarówno i zardzewiałą blachę, że tak naprawdę teraz, mimo tego, że nie ma lakieru na tym aucie, nie widać.
Znaczy jest zabezpieczony, bo jakiś brokat się tu mieni, jakiś lakier bezbarwny chyba jednak mimo wszystko na tej gołej blasze jest.
Tak, tutaj jest położony lakier bezbarwny z domieszką brokatu, trzy warstwy, lakier akrylowy, także no, testujemy jego skuteczność, zobaczymy za kilka lat.
No i co istotne, bo to jest samochód, który nie jest jakimś muzealnym eksponatem, on po prostu jeździ i po Pile można cię spotkać właśnie jeżdżącą tym samochodem. Dlaczego takie auto na co dzień? Bo wielu się to wydaje no nielogiczne, tak? Samochód, który osiągami trochę odstaje od współczesnych, no też wymaga pewnej wprawy, jeżeli chodzi o jazdę. To daje aż tyle fanu, że na co dzień go też wybierasz?
To znaczy mam mega komfort jazdy tym samochodem, z tego względu, że auto zostało rozebrane do zera. Więc tak naprawdę znam każdą część, wiem, gdzie są jego mocne strony, słabe strony, na co trzeba ewentualnie uważać. Więc no daje to naprawdę mega komfort jazdy. Wiadomo, że nie jest to auto na długie trasy, na autostrady. Jest to taka bardziej jazda koneserska, tak? Tak jak kiedyś w dawnych czasach ludzie przesiadali się z aut do dorożek, tak teraz można powiedzieć, że z takiego komfortowego, codziennego auta bardzo fajnie jest się przesiąść do takiego, ponieważ no wsiadasz do samochodu i od razu, jak to mówią, twarz ci się cieszy.
No ale do dalekich podróży macie drugi samochód, bo to jest nasz kolejny dzisiaj bohater, transporter Volkswagen. I to jest auto wyprawowe, które też jeździ na co dzień, ale jeżeli gdzieś jest zlot i to nawet daleko, to wy się pakujecie i jedziecie tym wozem. Też lata 70.?
Tak, Ogórek jeździ od 6 lat nieprzerwalnie codziennie. Eksploatujemy go właśnie w długie trasy, ponieważ można zabrać więcej rzeczy, też można się zatrzymać w dowolnym miejscu, przenocować. Także pod tym względem jest no, znacznie wygodniejszy niż garbus.
A w obu macie oryginalne silniki, czy jednak nuta nowoczesności tutaj się wbiła.
Myślę, że o tym aspekcie więcej może powiedzieć mój mąż, ponieważ on buduje te silniki od zera, natomiast generalnie nie są pozmieniane, są tak, jakie były. W moim garbusie jest oryginalnie silnik 1600, natomiast z uwagi na to, że blok wymagał regeneracji, włożyliśmy chwilowo silnik 1300, także tak jak widać, każda naprawa jest w miarę tutaj prosta, można sobie zamienić silniki w zależności od potrzeb.
No to są samochody, które często można było po prostu naprawiać podstawowym zestawem narzędzi gdzieś w drodze, ale skoro też mówimy o naprawach, o renowacjach, ja tak znowu trochę wrócę, bo nie wiem, czy w kamerze to widać, czy nie, ale jak się tak dobrze przyjrzeć, to za oknem kolejna podłoga od kolejnego garbusa i tam już się buduje następny projekt.
Tak, jest to model z 65 roku. W środowisku garbusiarzy uznawany za bardziej słuszny niż mój 7.2. Dla przeciętnego odbiorcy, który zobaczy garbusa, to model z lat załóżmy 70. czy 60., dla niego to wygląda tak samo. Natomiast jeżeli się przyjrzymy, zobaczymy zmiany, jakie zachodziły. Zmiany generalnie były podyktowane względami bezpieczeństwa. Pierwsze modele garbusów na przykład miały bardzo małe światła, one wyglądają fajnie designersko, ale no nie były zbyt widoczne, tak? Czy światła stop, czy kierunkowskazy. W ogóle pierwsze jeszcze egzemplarze garbusa miały, to chyba były chorągiewki, tak? Czy semafory, tak?
No takie semafory, tak, to było na bocznym słupku, gdzieś tam się wysuwało, wskazywało jak w starych pojazdach, tak.
Które... Tak, dokładnie. Natomiast w kolejnych egzemplarzach już widać zarówno właśnie, że przykładano większą wagę do bezpieczeństwa użytkowania jednak tego samochodu. Tak samo zmieniły się fotele na przykład przednie. W moim garbusie, tym 7.2, są fotele już z zagłówkami, natomiast w garbusie 6.5, który aktualnie właśnie odnawiamy, fotele kończą się tak naprawdę na wysokości łopatek, więc no, dużo jest takich niuansów, które można zaobserwować, stawiając dwa modele obok siebie.
No ale chyba to jest coś takiego, co wciąga, bo patrząc, że stoi jeden samochód, drugi, trzeci się buduje, no to można powiedzieć, że chyba bez takiego zamieszania wokół tych motoryzacyjnych historii tych samochodów, no to życie byłoby mniej kolorowe niż jest w tej chwili. No bo to wymaga pracy, wymaga troski, ale też jest chyba ta satysfakcja, że po jakimś czasie auto wyjeżdża z garażu, no i widzimy, tak, Ogórka, który ma swój klimat, widzimy garbusa, który błyszczy się brokatem i to są samochody od początku do końca wymyślone przez was i przez was użytkowane.
No, dokładnie. Tak, bardzo fajne w tych projektach jest właśnie to, że możemy wykonywać to razem, rodzinnie. Często też do garażu przychodzą dzieci, które podpatrują, jak wymienia się poszczególne elementy, w ogóle jak wyglądają narzędzia, więc bardzo pozwala to się zrelaksować, zintegrować, no i też poznawać przede wszystkim nowych ludzi, bo każdy wyjazd na zlot na przykład w jakiejś części naszego kraju to są zupełnie inni fani, każdy jest część fanów, którzy Mają oryginalne garbusy, natomiast właśnie też jest część ludzi takich jak my, gdzie one są w jakimś sensie spersonalizowane. Więc są takie dwie opcje: albo robimy indywidualny projekt, albo dążymy do oryginału. Wiadomo, dążenie do oryginału wiąże się też z mega kosztami, bo pozyskanie czy oryginalnych części, czy doprowadzenie do stanu fabrycznego niejednokrotnie wymaga nakładów olbrzymich.